Dzień dobry, moi kochani, słuchajcie, rozmawiałam sobie dwie stare babki, to nie jest żart. Dwie stare babki, dwie starsze kobiety. Na temat tego, jak jedna chrześcijanka mówi, jak ja tych Żydów nienawidzę, a druga mówi do niej, że przecież do Żyda się modlisz. Ona, jak do Żyda się modlę, jak do Żyda się modlę, jak ja Żydów nienawidzę. A ona mówi, no przecież Jezus był Żydem, a jego matka to kim miała być? A ta pierwsza kobieta mówi, Maryja jest Polką. A ja tak mówię, co? Maryja jest Polką? W jaki sposób Polka trafiła do Nazaretu i urodziła jeszcze Jezusa Żyda? Ja pierdykam, no hit, kumacie to? No wiadomo, że Maryja jakaś tam z Częstochowy, ja nie wierzę. O, no tak, każdy kraj ma swoją Maryję i każdy kraj ma swojego Jezusa. Ja jako osoba niewierząca no nie ogarniam takich rzeczy, ale żeby mówić, że Polka urodziła Jezusa z Nazaretu? Puf. Propsuję.